Słuchajcie, zaczynam właśnie <laughs> ostatni pokój, czyli naszą sypialnię i będziemy mieli zaolejowane całe podłogi. W naszej sypialni największym problemem jest tutaj ten obszar, który bardzo nasilił się, jak nam się urodziło dziecko. To jest po prostu obszar pomiędzy łazienką a sypialnią. Tu się wychodzi z łazienki, jak się idzie na przykład do łóżka, które stoi tu. Widzicie różnicę w podłodze? To jest obszar łóżka. I wiadomo, ma się jakieś tam mokre ręce, mokre coś tam i zwłaszcza właśnie jak było maleńkie dziecko, które ciągle się na tym przewijaku tu przewijało, myło coś tam, coś tam, czy karmienie i tak dalej. Tu się wiecznie chlapało i tu jest po prostu dużo bardziej zniszczona ta podłoga. Zobaczymy, czy nam się to ładnie ujednolici. Nie ma tu żadnych takich plam, odbarwień silnych, żebym je teraz ścierała, szlifowała. Także tutaj po prostu szybka akcja z olejowaniem. Tego typu przebarwienie, które mamy tu, to raczej nie wymaga szlifowania, to się po prostu wyrówna, także super. Mamy to ostatnie pomieszczenie zakończone. Powiem Wam, że jestem z nas taka dumna, bo my sami we dwójkę w miesiąc ogarnęliśmy wszystkie podłogi, wszystkie pomieszczenia w domu. Jedną łazienkę zrobiliśmy też, malowanie ścian dwoma warstwami, zakupy na te wszystkie rzeczy, research. Cały czas chodząc do pracy na cały etat, cały czas <laughs> mając małe dziecko, więc robiąc to w zasadzie po nocach. I dodatkowo jeszcze, nie rezygnując ze wszystkich innych przedsięwzięć, mój mąż poza pracą też udziela się w, społecznie, powiedziałabym, to też zajmuje kilka godzin na miesiąc, minimum kilka godzin na miesiąc, plus jakieś tam różne treningi, różne inne rzeczy, spotkania towarzyskie, z których też nie rezygnowaliśmy, tylko mieliśmy naprawdę aktywne weekendy i dużo spotkań ze znajomymi, także duma mnie rozpiera po prostu z tego, ile w dwie osoby jesteśmy w stanie zrobić, mimo tych wszystkich czynników, które troszeczkę to teoretycznie powinny utrudniać. Mam nadzieję, że ładnie wyschnie nam ta sypialnia, że nie będzie mocno widać łączenia tutaj między pomieszczeniami. Na razie się jako tako udają te łączenia. Czasem jest idealnie, czasem jest tak, że jak się wie, to można się przyczepić, ale na nasze potrzeby jest wystarczająco. Zobaczcie, co tu się dzieje. Niektórzy z Was może wiedzą, chociaż nie wiem, czy mówiłam to tutaj jakoś kiedykolwiek tak oficjalnie, ale dla mnie najlepszym prezentem to nie są wcale jakieś tam babskie sprawy, biżuterie, fatałaszki, perfumy, <laughs> tylko niespodziankowe <laughs> kosze spożywcze czy paczki spożywcze. I słuchajcie, dostaliśmy w żłobku od firmy Famido. To jest taka aplikacja, która zrzesza różne w sobie sklepy czy atrakcje i oferuje po prostu dla rodzin zniżki na różne place takie wesołe miasteczka, czy jakieś takie parki rozrywki, czy zakupy po prostu, no różne rzeczy. I ewidentnie rozdawali w żłobku, przynajmniej naszym, paczki dla rodziców dzieci. I dostaliśmy w takiej naprawdę bardzo fajnej torbie paczkę. Już część rzeczy zjedliśmy, bo tutaj dodatkowo jeszcze z Ovomaltine był jeden batonik i jeszcze była Rivella Zero, tego już nie ma. I pokazuję Wam, co jeszcze tutaj jest. Dostaliśmy te takie dosyć modne na Instagramie kosteczki, które wrzuca się do wody i które są ponoć naturalne, bio, eko i w ogóle nie wiadomo co. Już dwie, jak widać, wypiliśmy, została nam jeszcze trzecia. No smaczne to było. Dostaliśmy też bio mleczko kokosowe, dostaliśmy kredę do malowania po chodnikach, taką fajną, grubą, także dla małych dzieci fajna z Tchibo. Nie widziałam jej w sklepie, ale my nie mamy tutaj blisko sklepu Tchibo Tchibo stricte, tylko mamy działy Tchibo w Coopie. Ale też szczerze, to rzadko tam zaglądam. W każdym razie taka fajna, gruba, okrągła, mam nadzieję, że będzie się mniej łamała, nie tak jak te takie, wiecie, takie proste, cienkie patyczki, no bo nasze dziecko bardzo lubi próbować od razu, czy da się złamać wszelkie kredki i tego typu rzeczy. Mamy też pesto bazyliowo-limonkowe, mamy pastę, żółtą pastę curry, mamy krem do smarowania Ovomaltine, czyli no Ovomaltine to jest w Szwajcarii coś takiego mega popularnego, to jest po prostu słód. I Ovomaltine występuje w postaci takich napojów typu kakao, to jest takie kakao ze słodem po prostu zmieszane. Jest też mnóstwo różnych, jak to się nazywa, mnóstwo różnych batoników, czekolad, ciastek, no i też takie smarowidło, są też bułki takie słodkie wypiekane, które można kupować, nadziewane tym smarowidłem. To jest bardzo dobre, no to nie smakuje jak Nutella, bo to nie ma orzechów laskowych, ale to jest po prostu krem czekoladowy z takimi chrupkimi kawałkami słodu. Mamy tutaj też takie ciasteczka czekoladowo-popcornowe, też już otwarte, ale jeszcze nie zjedzone. Mamy P Z V, czyli cukierki takie typowo dzieciowe, chociaż ja Wam powiem, że nasze dziecko jeszcze nie zna, chyba że dostało bez naszej wiedzy takich cukierków, bo ja nawet nie chodzi o to, że niezdrowe i tak dalej, bo ja mam taki stosunek do jedzenia dziecięcego, że bardziej niezdrowe są różne emocje, które buduje się dzieciom, niż same produkty spożywcze. Wiadomo, wszystko w granicach rozsądku, ale gdyby inne dzieci dookoła coś konkretnego jadły, to ja bym nie zakazała tego, bo uważam, że to jest bardziej szkodliwe niż zjedzenie, ale <laughs> jak się da coś ukryć i skitrać, no to ukrywam. Ym, I boję się dawać landrynki, cukiereczki, takie żelki. Po prostu się boję, że się zadławi. Także jeszcze na to przyjdzie czas. Takie chusteczki dostaliśmy, gumę do żucia, Nivea Soft, pastylki miętowe i takie Są takie papierki, listki do prania. Tutaj są dwa takie listki na dwa wsady prania i ja mam zamiar tego nie próbować tutaj teraz, tylko pojedzie to z nami na jakieś wakacje. Teraz dość dużo takich wyjazdów drobnych planujemy. Mam co prawda takie miniaturki, jeszcze chyba jakaś mi została do prania, ale no to jest, nie jest płynem, jest bardzo lekkie, bardzo cieniutkie, więc do bagażu podręcznego jak najbardziej się sprawdzi. No i jakieś tam ulotki. iHerb ostatnio ma sporo fajnych promocji i teraz znowu <laughs> nakupiłam zapas elektrolitów, bo ich ciągle nie ma. One po prostu za każdym razem jak chcę je kupić, to ich nie ma dostępnych na stanach magazynowych. To są te elektrolity z kolagenem Organika i kupiłam w dwóch smakach, owoce leśne i truskawka z brzoskwinią. Prawdopodobnie nie będą oba dla nas, bo jeszcze kupiłam tutaj z um, sekcji Specials albo Trials, nie pamiętam, które to było, jeszcze jakieś takie inne elektrolity do spróbowania, ale też na prezenty bardzo mi się to przyda. I z drugiej sekcji <laughs> kupiłam za chyba dziewięćdziesiąt sześć centów takie serum po prostu na jakąś tam podróż. Tutaj mamy dziesięć mililitrów um, i będzie fajny do zabrania na taką trochę dłuższą podróż, typu, typu dwutygodniową, a nie weekendową, gdzie taka, wiecie, próbka z folijki wystarcza. Mamy już biuro po drobnej rewolucji, czyli nasz regał <laughs> przyjechał na, na miejsce. I słuchajcie, jest to regał, no stary, <laughs> jest to regał z lat gdzieś tak sześćdziesiątych. Regał, który jest z litego drewna z bardzo grubym fornirem tekowym i jest to regał, który jest spełnieniem moich marzeń. Ja wiem, że on się nie będzie wszystkim podobał. Dla niektórych jest zbyt P R L-owski, zbyt przypominający napchane um, mieszkania naszych dziadków. Dla mnie jest to spełnienie marzeń, jest to regał, o jakim marzyłam, na jaki czekałam i na jaki polowałam <laughs> bardzo, bardzo długo. I po prostu nie wiem, jak można mieć takie szczęście, żeby złapać ten właśnie regał, na który polowałam w tym samym mieście, w którym mieszkam i to w dodatku w budynku, w którym mieszkaliśmy z moim mężem, jak przyjechaliśmy do Sankt Gallen na kilka dni na moją rozmowę kwalifikacyjną na doktorat, jednocześnie robiąc sobie takiego małego eurotripa i zwiedzając kilka różnych miast i krajów po drodze. I dosłownie w tym samym budynku kupiliśmy ten regał za trzydzieści franków wcześniej, skłaniając się ku temu, by kupować podobne za okolice dwóch tysięcy, czasami um, poniżej tysiąca. Raz nawet już byliśmy umówieni, ale ktoś tam nas wyprzedził, jednak nas wykiwali, także dobrze się stało. I jeszcze w dodatku okazało się, że ten regał nie wchodzi nam do auta, a nie mieliśmy zamontowanych, zamontowanego bagażnika dachowego.
Zabrakło tak z dwóch centymetrów, żeby dało się wsunąć ten korpus nam do samochodu, a mamy dość duży samochód. I pani, od której kupowaliśmy ten regał, <laughs> przywiozła nam to na bagażniku dachowym Peugeota, nie wiem, czy to było sto siedem, ale mniej więcej <laughs> tego rozmiaru, może, może dwieście siedem, po prostu jakiś Armagedon. To wszystko pakowaliśmy i znosiliśmy z któregoś tam piętra kamienicy z naszym em, dzieciątkiem. E, więc było wesoło, było wesoło, było no dużo też ym, stresów, ale pani miała taką jakąś niesamowitą aurę i osobowość i tak łagodziła ten, to nasze zażenowanie, że nie mamy jak tego przewieźć i po prostu fajna przygoda. Po czasie jest to fajna przygoda. Ym, tutaj, tak jak marzyłam, mam też kwiaty, w tym kwiaty takie zwisające. Mam ym, taki barek, sekretarzyk, w nim mamy no dużo <laughs> różnych rzeczy, pamiątek, dokumentów i tak dalej. I mam również taką część komodową. Um, I tutaj mam różne dokumenty, o właśnie. Jest, jak widzicie, już prawie w pełni zagospodarowany. Została nam ta dolna półka. To może trochę śmiesznie teraz wyglądać, ale um, jest pewna przyczyna, dlaczego ta półka akurat jest wolna, a nie któraś po środku. Po prostu, żeby dziecko nie miało tu w czym grzebać, żeby nic nie kusiło jakoś bardzo, bo tutaj jednak są rzeczy niekoniecznie przewidziane dla dzieci. Nie są to książki, które chcielibyśmy, żeby były porozrywane, czy gdzieś tam po, powygniatane. To są bardziej takie książki um, częściowo o, językowe, częściowo jakieś moje sentymentalne ze studiów e, jeszcze. Um, część to takich przypadkowych bardzo, które się nie zmieściły w tamtej witrynce. Dobra, ale dosyć o regale, przechodzimy dalej. Biurko bez zmian, tylko się przesunęło do ściany. Mamy bieżnię, mamy to samo krzesło, to samo biurko, ten sam sprzęt. Tutaj wiszą nasze... I tutaj też w zasadzie bez zmian. No, mamy te same kwiatki, mamy tę samą kanapę, mamy tę samą saunę tutaj i te same przybory do ćwiczeń. I pokażę Wam jeszcze kolejny <laughs> nabytek obrazkowy, który Wam pokazywałam, że przypadkowo znalazłam w szwajcarskim Brokenie, czyli takim sklepie z używanymi rzeczami, w tym używaną sztuką. Jest to Aleksandra Tylka-Budka, no i musiałam. Wracałam po to nawet, wracałam, konsultowałam się jeszcze z rodziną i wracałam po tę grafikę i ona, zdecydowaliśmy, że wisi tu. Rozważaliśmy jeszcze powieszenie i tutaj, ale jakoś spodobało nam się tu, żeby przełamać tę taką <laughs> drewnianą dechę saunową, która jest niekoniecznie jakaś super w naszej stylistyce. No i tyle, jeżeli chodzi o metamorfozę biura. W dalszym ciągu, wiecie, jest to mało taki widowiskowy pokój, ale już dużo bardziej czuję się w nim tak domowo, przez to, że pojawił się ten wymarzony regał, że pojawiły się te obrazki, już jest tak bardziej, że nie tymczasowo. O! <laughs> Zajęło nam to cztery lata, <laughs> ale, ale mamy to w końcu.